jedenastego kwietnia odbędzie się głosowanie nad czterema ustawami aborcyjnymi, dwoma Lewicy, jedną Platformy i jedną Trzeciej Drogi. Jest to data wyznaczona tuż po wyborach samorządowych, których wyniki właśnie widzicie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ owa aborcja stała się głównym silnikiem wyborczym lewicy, co jest błędne, ponieważ samorządy nie mają wpływu na prawo aborcyjne, co powinno być oczywiste w tym kraju, ale niektórzy tego nie rozumieją i dają się nabrać na manipulacje polityczne takich partii jak Lewica. Od praktycznie początku kadencji N L jest w cieniu socjalistów z Razem. Ekipa Biedronia i Czarzastego ucichła i praktycznie się zlała z Platformą, a Razem przeżywało w tym okresie swoją drugą młodość. W związku z tym, poczynając od słów właśnie Czarzastego, N L zaczęła wspominać o ustawie aborcyjnej, którą złożyli do Sejmu na początku kadencji. Warto wspomnieć, że ustawa o legalizacji aborcji dwunastego tygodnia została rękami Hołowni, Zgorzelskiego i Bosaka przesunięta na cztery dni po wyborach. No właśnie, Bosaka. No właśnie, rękami Bosaka. Czyż nie tego Bosaka, który jest jednym z liderów Konfederacji? Tak, tej Konfederacji, która krzyczała, kiedy to jej ustawa z tego samego dnia nie była procedowana. Konfederacja to hipokryci i populiści. Pokazuję to na każdym kroku i dziwię się, że liberalne media, takie jak T V N, ani razu im tego nie wytknęły. Panie Krzysztofie, jeżeli pan mówi, że nie jest takim politykiem jak inni, to warto by było być konsekwentnym i porzucić hipokryzję. Takie standardy to może mieć Tusk i Morawiecki, co wiele razy krytykowaliście, ale teraz pokazujesz, że niczym się od nich nie różnisz. Wracając do lewicy. Głośno się zrobiło, kiedy najbardziej kulturalny polityk na naszej scenie politycznej, prawdziwa alfa, jakby to powiedział Glapiński, Anna Maria Żukowska, pokazała jak zwykle swój pokaz kultury i tolerancji. Naprawdę ten tweet nie wymaga większego komentarza. Polska lewica po prostu taka jest. Reklamuje się jako ostoja tolerancji, a kiedy przychodzi co do czego, to chce ingerować w media, ograniczyć wolność słowa i robić rynsztok w internecie. Tych ustaw jest cztery, ale oczywiście najgłośniejsza i najważniejsza jest ta, która legalizuje aborcję na życzenie do dwunastego tygodnia. Oczywiście popieramy to rozwiązanie i liczymy, że mimo to głosy się tak rozdzielą, że ta ustawa przejdzie.
A wszystko rozstrzygnie się wewnątrz trzeciej drogi, bo oczywiste jest, że wszyscy posłowie Lewicy i K O zagłosują za wolnością i prawami kobiet, natomiast Konfederacja i PiS przeciw. Jednak to, że popieramy legalną aborcję dwunastego tygodnia, nie znaczy, że popieramy ustawę Lewicy. Warto się zastanowić, czy nie lepsze będzie jednak referendum. Wszystkie sondaże pokazują, że ludzie chcą liberalnego prawa aborcyjnego, więc nie widzę możliwości, żebyśmy te referendum przegrali. Da to nam mandat i nie będziemy się musieli martwić o Dudę, który nadal niestety jest prezydentem i będzie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli jeszcze rok. Jeżeli nie akceptujemy referendum, musimy czekać na legalną aborcję do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na nowego prezydenta. A i tak nie wiadomo, czy będzie inny prezydent niż PiS. Wszystko wskazuje na to, że będzie, ale to jest aż rok. W polityce w jeden rok może się zmienić wszystko. Między innymi to się stało w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy PiS stracił dziesięć punktów procentowych po ustawie aborcyjnej. Także robienie z Hołowni największego wroga aborcji jest zwykłą propagandą Lewicy i T V N-u, w którego interesie jest duopol, a co za tym idzie jak najniższe poparcie trzeciej drogi, co się z kolei sprowadza do jak najwyższego poparcia P O. Dlaczego T V N to marionetkowe media P O? Bo im się to po prostu opłaca. Te wszystkie działania mają na celu obniżenie poparcia trzeciej drogi w wyborach samorządowych. No i to się specjalnie im nie udało, ponieważ odbyły się już wybory samorządowe i jak wiecie, Trzecia Droga dostała całkiem wysoki wynik, ponad czternaście procent, podobny do tego wyniku piętnastego października. I to wszystko, co mam do powiedzenia. Pamiętajcie, że PiS P O jedno zło, a wolność ponad wszystko. Cześć.